Siemano, tu Damianex37, a dzisiaj ze mną jest haxzu214
Siema.
i ktoś jeszcze, a on z nami nie gra, bo nie może mieć hamachi niestety.
Przywitaj się.
Cześć. Z tej strony Jakub Feniks.
No.
Tak.
Oto ja czytam zasady. Graj na trybie pokojowym. Czy już to już wyłączam, daj mi oko.
Już jest wyłączony.
Pokojowy. Nic nie niszcz. Muszą być włączone bloki poleceń.
Są.
Have fun! Wybierz kolor i kliknij. I ustaw się na miejsce.
Uważaj! 3, 2, 1.
A to o to chodzi.
No. Ja spadłem. <laughs> Jaki fail. O nie. Wow!
O lol, jakie lagi mam.
Ale mapik ze mną. Już la.
Fuck, czekaj.
Co ja mam czekać, ty? No, dobra.
O lol.
O lol. O lol, nie, on będzie pierwszy.
Co wy
Fuck. Fuck.
Ścigacie się tam?
No, on zaraz wygra, nie!
To.
<laughs> On nie może. Jest, jest, już wychodzę na prowadzenie, man.
Ta na prowadzenie, dupa. Ty na drabinkach nie umiesz skakać.
Jak nie umiem? To patrz na profesjonalistę. <laughs> No ja.
Kurde.
<laughs> Ale jesteśmy na równi. Mucheheszki.
A czemu ty masz potkę szybkości? Jakie oszukaństwo ty?
To znaczy ja miałem już ją wcześniej, jak włączyłem serwer. Bo ja się wcześniej przechodziłem.
No to trzeba było usunąć sobie. Ty.
Mleczko mogę.
Oszukista.
Oszukista.
<laughs> What the fuck?
Kto to wymyślił? Oszukista.
W bajce było.
Fuck, właśnie mi się trudniej przechodzi.
Na Disney XD.
Żal.
Oszukista.
<laughs> Ty oszukisto.
Jestem oszukistą do kwadratu, man.
Woohoo!
Spawn oszukista.
O tak! Jest skill, jest impreza. <laughs> O fuck. O shit.
Ej, warp na spawn oszukista.
No nie, no. Ej, ty dałeś mi tego opa, czy nie?
Nie, po co ci? Fuck.
Lol, lag serwera jest.
Jak się w ogóle robi ten serwer na Hamachi?
Woohoo! Szkelam. Jaki hard za pierwszy...
Już się doganiam.
Ja już to przechodzę, man. Już przegrałeś. Fuck. Przegrałeś. Ja już wygrałem, no słuchaj. Jest! Wygrał on! Wygrał on!
No jak miałeś fotkę, to się cieszysz, jak ten debil.
Uuu. Dobra, to jeszcze raz. Bez potki, nie mam potki.
No tak.
No dobra, patrz.
Dobra, resetujcie wyścig od początku, bez potek.
Patrz, patrz, patrz.
Kto mnie tepnął.
Ja. Slear. O fuck, co ja piszę? Czy? No debilu! A dobra. Już zaczął.
Heksu.
No tak jak ty wtedy.
Luz!
Heksu.
Co?
Skończyliście już?
Nie. Ten chce, żeby przechodzić od nowa, bo mówi, że nieuczciwie.
Czekaj, mam laga.
Super.
Nieuczciwie przechodzisz, mam laga.
No tak. Ty nieuczciwie zarzucasz oszukaństwo.
No nie, no. No nie, no kurwa ma.
Jak ty się odzywasz?
Jego serwer...
No ja
Jego... Nie przeklinaj.
Kur.
No nie, ja pieprzę, weź, dobra. Idź się schować. Mam lagi, a ten nawet nie czeka.
No to ja poczekam, no. Gdzie ty jesteś? A ty jesteś na zielonym teraz? Widzę cię. No jeszcze jesteś prawie tutaj.
No.
Co ja będę czekał? Ty na mnie nie czekałeś. Nie. Problemu.
Bo ty lagów nie miałeś.
Fuck, ale spadłem. <laughs> Jesteśmy na równo.
No nie, sprint mi się wyłączył.
Gościu, jesteśmy na równo.
Ej,
Weź, ty masz lagi na tym serwie.
Co? Ty masz po prostu lagi.
Haxzu już daleko jeszcze?
Jest.
Haxzu.
Chyba. Nie wiem.
Fuck! Sprint! <laughs> No kurwa, znowu sprint.
No nie! Ja pierweź, dobra.
Ja pierdzielę! Żal!
Co, no co?
Ale chamsko sprint.
No nie, jeszcze raz mnie to uderzy, to ja wychodzę.
Co ci uderzy?
No ja pier... Mi się cały czas sprint wyłącza tutaj na tym serwie.
No mi też!
No ja pier...
Kurwa. Żal! Jeszcze przejdziesz to pierwszy, zobaczysz. Widzisz? Pierwszy to zaraz przejdziesz. No żal! Ekwipunek mi się włączył! No i widzisz, przejdziesz to pierwszy. Wiedziałem. Że teraz ja przegram. Chodź.
Ale ty przynajmniej wiesz, jak przejść labirynt.
Już pewnie przechodził sam tą mapę.
Żebyś wiedział.
Zapewne.
Kuźwa.
Więc tak. Oto, że ty, Kuba, wiedziałeś, jak przejść tą mapę i miałeś potki na szybkość, tak oto oceniam, że Haxzu wygrywa.
Ale nie, teraz gramy ten.
Walkowerem.
Teraz gramy bez płotek.
Walkowerem.
Nie.
<laughs> Według mnie i tak Haxzu już wygrał.
No nie, no kurwa. Lagi jebane.
Ła. Ła!
No pa, jeszcze game moda ma pewnie.
Nie mam game moda! Co ty ciśniesz? Ła, no nie winie. Nie wiem.
Kabaret.
Ła, ła, ła.
A daj mi na chwilę ten opa. Na minutkę.
Masz już na zawsze. Dobra, właśnie, tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy live.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie.
Dlaczego?
Czekaj. To. Okej, czekaj. Czekaj, nie patrz, to tajemnica.
Ja wiem, co ty mieszasz.
No idź to!
Dobra, to już koniec? Tutaj miałeś jako widza. Dobra. Tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Cześć.
Pa!
Koniec?
Dziękuję.
Dobra, Haxzu, wbijaj.